Spidermanie, pomożesz nam? Spidermanie, mamy snajpera, który śledził szefa sztabu burmistrza. Celów na pewno jest więcej. Sprawca miał mapę, na której zaznaczono sąd.
Już się robi. Spróbujcie wyciągnąć coś więcej z naszego przyjaciela i skontaktujcie się ze mną pod tym numerem. Muszę się pośpieszyć. Atak na sąd może nastąpić w każdej chwili. I jeśli snajper zobaczy mnie w pobliżu celu, odda strzał. Jedyna szansa to załatwić snajpera, zanim zdąży strzelić. Nikt nie lubi kamperów.
Spidermanie, przejrzeliśmy telefon sprawcy, pełen nazwisk i miejsc. Wszystko zacznie się w ciągu kilku minut.
Luzik, prześlijcie co macie. Wielu snajperów, jeden Spider-Man. Muszę działać szybko. Każdy, kto pracował przy kampanii Normana, jest teraz potencjalnym celem. To też jest jakiś sposób na zniszczenie Osborna. Sprawić, żeby wszyscy go unikali. Snajper musi gdzieś tu być. Jeden z głowy, jeszcze dwóch. Muszę sprawdzić wszystkie potencjalne miejsca dla snajperów. Słodkich snów. Cel bezpieczny, jeszcze tylko jeden. Jeśli nie zdążę, zginą ludzie. Dlaczego zabójcy nie mogą się dopasować do mojego planu dnia? To tutaj, gdzie jest ten zabójca?
这城市会明白。动手法心，你等着瞧吧！
W samą porę. Wszyscy trzej snajperzy zdjęci. Wszystko gra?
Niezupełnie. Sprawca twierdzi, że jego ludzie wzięli zakładników. Mówi, że ich zabiją, jeśli go nie puścimy. Mamy potencjalną lokalizację z masztów telefonii, ale na widok policji zaczną strzelać.
Zacznijcie negocjować. Grajcie na czas. Ja wytrącę im argumenty. Nie będą chcieli zostawiać świadków. Jeśli nie ocalę zakładników, to już po nich. Jak mnie zobaczą, mogą zabić zakładników, zanim się zbliżę.
Nasze żądania są proste. Wypuśćcie naszych braci albo zakładnicy zginą.
Pracujemy nad spełnieniem waszych żądań.
Jeśli mnie zobaczą, to już po zakładnikach. Muszę załatwić ich po cichu.
不能有戏。等等，
Pora na drzemkę.
别动摇，那有可能是老鼠。不过，
Potrzebujemy czasu, żeby wypuścić waszych przyjaciół. Wiemy, że gracie na czas. Dość ścierek.
Proszę, wypuśćcie nas! Oddamy wam pieniądze!
Przestańcie jęczeć!
啊，
Prześpij się z tym.
看看谁敢来！
Zanim to nastąpi, musimy być pewni, że nie skrzywdzicie zakładników.
枪只不过是工具，我才是武器。这城市需要三号单位，三号没反应，谁过去看看三号？这就去确认状况。这事我盼了老久，那有可能是老鼠。不过，等等，
Tego się nie spodziewałeś.
Dzięki jeszcze raz. Mogło być niefajnie.
Gdyby nie ty, to o niczym bym nie wiedział. Tworzymy niezły zespół. Hej, może spróbujesz przekonać kolegów, żeby ze mną współpracowali, zamiast do mnie strzelać, co? Doktor dzwonił.
Parker, chciałem ci podziękować. Twoja praca nad interfejsem neuronowym była nieoceniona. Chciałbym, żebyś mógł zobaczyć, jak bardzo. Ale zacząłem sobie zdawać sprawę, z jak potężną i podstępną siłą muszą się mierzyć prawdziwi wizjonerzy. Obiecuję ci, że to już nie potrwa długo. Osiągniemy sukces. Za wszelką cenę.
Potężna i podstępna siła. Nie podoba mi się to. Muszę pogadać z doktorem, jak będzie okazja. To jest Bowery, ale gdzie jest doktor Michaels?
Jesteśmy gotowi, doktorze. To oddech diabła?
Nazywa się G R dwadzieścia siedem, nie? Po prostu uważajcie. W niewłaściwych rękach może...
Bez obaw, jesteśmy najlepsi.
Od razu mi lepiej.
Kod trzy osiem jeden. Paczka jest w drodze.
Tędy, panie Michaels.
Co tam się dzieje? Wróg! Chronić paczkę!
Zabrać go!
Witaj na pokładzie, doktorze.
Puszczaj! Damy radę!
No tak, tak, jasne. Yuri, ścigam Martina Lee. Myślę, że ma doktora Michaelsa i oddech diabła.
Przyjęłam. Jadą do ciebie kolejne jednostki.
Na szczęście wziął Michaelsa żywego.
Pewnie po to, żeby stworzył kolejne oddechy diabła.
Nie, muszę zatrzymać tę ciężarówkę. Czy czołg? Czy co to jest?
Tu Sable International. Jesteśmy upoważnieni do użycia siły ze skutkiem śmiertelnym. Nie będzie więcej ostrzeżeń.
Wow, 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 tam jest broń biologiczna!
Wszystkie jednostki, strzelać!
Ła! Czemu nagle wszyscy strzelają rakietami?
Spidermanie, wycofaj się! Przeszkadzasz w tej operacji!
Wybacz, ale nie zgadzam się na operację Masakra na Manhattanie! Muszę się zająć tymi typkami w ciężarówkach, zanim złapię Lee. Nie! Wow! Nie! Co do... Nie! Załatwmy to szybko! Mam spotkanie z was...
Strzelajcie!
Hej, nie strzelać!
Cel stracony! Namierzam.
On nadchodzi! Nadchodzi i zgładzi wszystkich grzeszników! Przepraszam!
Lee, dawaj walizkę! Nie!
Jak ci idzie? Złapałeś już Li?
Pracuję nad tym! Nie, nie! Ja to wezmę! Co ty mi robisz?
Daję ci nowe spojrzenie!
Co jest grane?
Muszę być szczery. Miałem nadzieję cię tu ściągnąć. Moje zdolności dają mi pewną siłę perswazji. Obserwowałem cię. Czekałem na ciebie w ratuszu, ale się nie zjawiłeś. Gdzie byłeś?
To jest prawdziwe? Czy mi się przywidziało?
Przykre, że tyle ludzi zginęło porzuconych przez bohaterów. Ten funkcjonariusz ocalił ci życie, prawda? Był tu z twojego powodu. A Norman chciał go wykorzystać. Głupi gest, prawda? A gdzie wtedy był Norman? Uciekał jak jakiś szczur. Wiedział, co się wydarzy i zwiał. Norman to rak, który toczy to miasto. Trzeba go usunąć wraz z wszelkimi przejawami korupcji. Norman kryje się za maską kłamstw. Rozbiję ją i obnażę go. Załóż maskę! Zostań jednym z nas!
Dzięki, ale nie skorzystam!
Tak czy inaczej, dołączysz do mnie!
O.
Ta masa ludzi, których straciłeś, bezbronne ofiary, których nie ocaliłeś.
Martin, masz ich krew na rękach!
Możesz powstrzymać Osborna. Masz wielką siłę. Ja mogę dać ci wolę.
Ich ciała wypełniły rynsztoki, a ty nie zrobiłeś nic!
Wszystkich nie uratuję!
Co to jest jedno życie? Prosta wymiana. Jedno życie za miasto dusz. Bronisz Osborna, gdy ten kryje się w swojej wieży?
To niemożliwe!
Pokaż swą prawdziwą siłę! Na kolana! Ściągnę ci maskę i obnażę cię! Cienie przysięgły mi wierność, a ja dam im siłę!
Maska!
Co?
Muszę zniszczyć maskę! Nie opuszczę cię w mroku, Martin!
Nie możesz!
Możesz wrócić do światła!
Nie!
W porządku?
Wzięli to?
Tak. Powinienem się martwić?
Bardzo.
Rozchwytywany jesteś!
Gdzie surowica?
Przepadła.
Didiskoja! Też mi superbohater. Myślisz, że pomagasz, ale tylko pogarszasz sprawy. To twoja wina.
Moja? To wy mieliście go chronić. Jeden nie wystarczy?
Stój! Trzeba powiadomić pana Osborna. Pójdę z nią. Dziękuję. Nie zapomnę tego.
Yuri, masz jakiś trop co do lokalizacji Martina Lee?
Mamy nagranie od mężczyzny z kawiarni. Wygląda na to, że po kraksie wsiadł do czarnego sedana.
Czarny sedan, świetnie.
Daj mi skończyć. Znamy fragment rejestracji, a jeden z patroli znalazł czarnego sedana z pasującymi blachami na parkingu koło Canal i Hudson.
Dobry z ciebie gliniarz, Yuri. Lecę.
Spidermanie. Halo? To działa?
Doktor Michaels? Skąd pan dzwoni?
Pożyczyłem sprzęt Sable. Słuchaj, oddech diabła wypuszczą pewnie w tłocznych miejscach. Na lotniskach, dworcach, stacjach. Rozprzestrzeni się jak pożar.
Dlaczego Oscorp produkuje broń biologiczną w mieście? Nie powinni tego robić w jakimś bunkrze?
Oddech diabła jest ważny dla Normana. Ma na jego punkcie obsesję. Łamie praktycznie każdy przepis federalny i stanowy, ale on ma to gdzieś.
Jeśli to wyjdzie na jaw, może zapomnieć o reelekcji.
Reelekcja to pikuś. Odpowie w Hadze za zbrodnie wojenne.
Dlaczego pan mi to wszystko mówi? Czy nie jest pan tak samo winny jak Norman?
Jestem. Masz rację. Ale działania Lee mnie otrzeźwiły. Zbyt długo lekceważyliśmy ryzyko. Ufam ci, Spidermanie. Tylko ty chcesz postąpić właściwie. Proszę, ocal miasto od naszych błędów.